Myślę, że w końcu doczekam się niekończącej się czekolady. Będziemy mogli ją jeść wiecznie. Chyba brakuje tu jeszcze płynu z tej probówki. Nie! Wszystko zepsujesz! Nie zamierzam niczego psuć. Ojej, spójrz, coś jest nie tak z tą czekoladą. Rusza się. Wow, doszło do czekoladowej eksplozji! Masz teraz całą twarz w czekoladzie. Ty też. O dziwo, nawet iPhone zrobił się brązowy jak tabliczka czekolady. Tak, to czekolada! Jest naprawdę pyszna. Serio? Nie wierzę. Daj mi spróbować. Zgadza się! Czekolada smakuje bombowo. Ojej, spójrz, to prawdziwe złoto. U mnie też. No to kto ma czekoladę? Hmm. Moja sztabka naprawdę ładnie pachnie, więc mam nadzieję, że ja ją mam. No to próbuj. Tak, to ja mam czekoladę. Nie potrzebuję żadnego złota. Tak? Może ja też mam czekoladę. Trzeba to sprawdzić. Jak? Czekolada? Nie, spójrz, złamałam wszystkie zęby. Jak mam teraz żyć? Ojej, tak. Ale nie martw się, mam plan. Nikt nie wie, ale tak naprawdę jestem dentystą. Otwórz usta, naprawię ci zęby. Nie potrzebuję twoich starych. Mam lepszy pomysł. Daj mi złoto. Wow, bardzo dziękuję. Nie ma za co, w końcu jestem lekarzem. Podnieśmy klosze z zamkniętymi oczami, w ten sposób będzie weselej. <laughs> Jaki naiwny. O nie, na pewno nie zjem ostrej papryczki. Ale Alex zje z przyjemnością. Alex, czas na sprawdzanie. O, mam czekoladową papryczkę. O nie, a ja mam zwykłą. Pewnie jest bardzo ostra. Ale o tym dowiesz się sam. W międzyczasie mogę spróbować mojej słodkiej papryki. Bo ja mam papryczkę z prawdziwej czekolady. Dobra, teraz chyba muszę spróbować mojej. To dziwne, wcale nie jest ostra. Spójrz, ma w środku czekoladę. Skoro ja mam czekoladę, to co jest w twojej, Barbie? Co tam jest? A, to ostra papryka! Pomocy! Nawet nie wiem, jak ci pomóc. Yy, myślę, że woda powinna cię uratować. Jest gorąca! To jeszcze bardziej pogarsza sprawę. Czekaj, zaraz wracam. Dopóki sobie gdzieś chodzisz, sama sobie poradzę. Spryskiwacz mi pomoże. Przyniosłem całe wiaderko mleka specjalnie dla ciebie. Nie!
Ugasiłam pożar bez twojego mleka! Wow, popyt jest niesamowity, można go naciskać i się relaksować. Zgadzam się, ja też uwielbiam popyty. Ale czy nie uważasz, że to dziwne, że naciskamy obydwa? Jeden z nich powinien być czekoladowy. Ale ja nie mogę nawet swojego ugryźć. Spójrz, jest na nim jakiś znak. To znak zapytania. Ja też mam taki na jednym z moich guzików. Naciskajmy. To mi się podoba. Teraz mam nie tylko gumową zabawkę, ale także czekoladową kolę. A przy okazji w środku jest mnóstwo czekolady. Czekolada jest taka dobra. Na pewno mleczna. To moja ulubiona. Mam pomysł, jak połączyć czekoladę i popyt. Popyt to doskonała forma, do której można wlać czekoladę i uzyskać zabawny, nietypowy kształt tabliczki. Do tego celu wystarczy zwykła mikrofalówka. To jest to! Teraz mam fajny i bardzo smaczny czekoladowy popyt. Daj mi chociaż spróbować. Nie ma mowy. Poradzę sobie bez ciebie. Możesz siedzieć i zazdrościć mi tego, jakie to jest pyszne. Chciwuska. Co ja tu tak długo siedzę? Przecież też mam kolę. I też mogę ją wylać na popyt i uzyskać coś smacznego. Najważniejsze tylko, aby włożyć je do mikrofalówki. Co można zrobić ze zwykłej coli? Wkrótce się o tym przekonasz. Aj, to boli! Zobacz, co zrobiłeś. To był przypadek. Bardzo się spieszyłem i chciałem spróbować mojego pysznego lizaka z coli. Jest taki dobry. Daj mi spróbować. Oczywiście, nie jestem chciwy. Poza tym ten lizak jest zbyt lepki. Zamiast tego wolałbym dostać twój batonik czekoladowy. Dobra, bo beze mnie sobie nie poradzisz. Najwyraźniej potrzebujesz pomocy. Uważam, że to była świetna zabawa. Zgadzam się. Kurczę, tylko kaktusa tu brakowało. Ja też mam kaktusa. I pewnie jest bardzo kłujący. Aj, to prawda. Bardzo kolący. Tak? W takim razie muszę sprawdzić mojego. Wiem! Można po prostu spróbować igły. Jak to dobrze smakuje! To nie są igiełki, to pyszne herbatniki. Jest ich tak dużo.
Zamawiam ostatniego. O rany, mój kaktus nie ma już igiełek. Mam nadzieję, że będzie smaczny. Jest niesamowity. Tak jak twoje brązowe zęby. Przestań gadać. Jedz swoją porcję. Mój kaktus jest prawdziwy, więc nie da się go tak łatwo zjeść. Mam jednak fajny pomysł. Aby igły nie przeszkadzały mi w jedzeniu, trzeba je po prostu zgolić. Ostrożnie! Wszystkie śmieci lecą prosto na mnie. Przepraszam, nie zauważyłem. Teraz mam przed sobą łysego kaktusa. Ale po co go tak gryźć, skoro można spróbować wycisnąć z niego to, co najsmaczniejsze? Sok! Fu, to ohydne. Też chcę spróbować, daj mi. Możesz wszystko wypić. Ojej, fu, zaraz zwymiotuję. Mówiłem ci, że to jest obrzydliwe. To najgorszy sok, jaki kiedykolwiek piłam. Hurra, nowy iPhone! Jeśli ty masz prawdziwego, to ja mam czekoladowego. Zgadza się, jest w stu procentach czekoladowy. Patrz, to pierwszy na świecie elastyczny iPhone. Jest również jadalny i pyszny. Myślisz, że twój czekoladowy iPhone jest fajny? Nie jest. Najważniejsze jest to, że mogę sprawić, że wszelkiego rodzaju smakołyki pojawią się przede mną. Na moim talerzu znajdzie się wszystko, co tylko chcę. Mogę spróbować? Spadaj, chcę sama zjeść te wszystkie słodycze. Oj, wcale nie chcę jeść karalucha. Yy, Alex, proszę bardzo, tu jest porcja dla przyjaciela. Dzięki. A, to karaluch! Spadaj stąd! Fu, co za ohyda! To naprawdę karaluch. I jest na twojej głowie. Co? Nie pozwolę ci mnie zjeść, uciekaj! Uff, chyba już po nim. Tak, a w nagrodę mam całą masę smakołyków. Wow, Barbie, zobacz, to prawdziwy aparat. Zrób mi zdjęcie. Chcę mieć ładną fotkę. No dobra. Wyszło fajnie. Alexa, może mi teraz zrobisz zdjęcie? Ja też chcę mieć ładną fotografię. Z łatwością.
Oh, baby!
To jest bardzo zabawne, powiedziałbym, że nawet śmieszne. Śmieszne? Pokaż.
What?
Czemu mnie tak sfotografowałeś? Przecież ja ci zrobiłam takie fajne zdjęcia.
Kurczę, nie mam czasu na smutek. Mam czekoladowy aparat fotograficzny. Ciekawe, jak dobry jest. Widziałeś to? Zamienił okulary w czekoladę. Nie tylko to widziałem, ale to jem. Pewnie nie zostawisz mi nawet kawałka. Ale to nie szkodzi, bo zamienię w czekoladę moje buty. To świetny pomysł. Super, teraz moje stare tenisówki zamieniły się w pyszną czekoladę. To jest takie fajne. Mogę chociaż troszeczkę ugryźć, proszę. A ja dam ci za to mój aparat. Nie ma mowy. No to sam ci go podkradnę. Nie odważysz się. Ups, co się stało? Wygląda na to, że gaduła Barbie nie odezwie się teraz do mnie ani słowem. Mógłbym ją nawet zjeść i nic by się nie stało. To jest takie fajne i pyszne. Ale fajnie, duży chupa chups. A u ciebie? I u ciebie? Mój jest największy, a twój to jakiś żart.
Mm.
Może jest mały, ale na pewno będzie pyszny. Zjem go. Nie jest zły. Ma truskawkowy smak. Wspaniały, słodziutki. Zobacz, co ona robi. Ej, co jest? Dlaczego się śmiejecie? To już patyczek? No i co z tego? Jedzcie swoje. No to zaczynam. Opakowania nie potrzebuję. Ale pyszny i czerwony. A ty co masz? Twoje opakowanie. Przepraszam. Muszę się zająć moim chupa chupsem. Smakuje wyśmienicie. Tylko nie mogę go ugryźć. Nie jest taki duży. Znowu? To było niechcący, zaczynaj. Nareszcie, to dopiero lizak. Czemu nie mogę go podnieść? Co robić? No nie da rady, jest za ciężki. Kurczę. Mam pomysł. Wezmę okulary i oczywiście młotek. Co zamierzasz zrobić? Zaraz zobaczysz. O tak, to było wspaniałe. Nie muszę podnosić całego chupa chupsa. Mam go w kawałkach. To takie słodkie, pyszne. Po prostu rozpływa się w ustach. Wspaniały smak. Taki słodziutki. Co za uczta. Zjem wszyściutko. Niesamowity smak chupa chupsa. O, już prawie koniec. To było niesamowite. Oj, i jeszcze jeden kawałek mam. Uwielbiam słodkości.
Oh, no!
Jestem najszybsza. Co to jest? Taka mała kola? A ja mam zwykłą.
Awesome!
A ty co masz? A ja mam ogromną butelkę coli. O tak, mam główną nagrodę. A ty? Pij swojego mikrusa. No i dobra, otworzę tę butelkę. Spróbuję. Ojej, ale fajne! To nie Coca-Cola, to słodki żel. Jestem pewna, że to jest niesamowicie pyszne. Miałam rację. Uwielbiam to. Ej, chcę jeszcze. Szkoda, że już nic nie mam. Rzeczywiście, bo miałaś mikroporcję. Nie gadaj tyle, tylko pij. No dobra, a co ja mam? O tak, też mam całą butelkę pysznego syropu. Świetnie się to pije.
Wow!
Na bank wypiję wszyściutko. Dasz radę? No pewnie, to jest wspaniałe. Zostało jeszcze troszkę. Muszę się do tego jakoś dostać. O nie, mój palec utknął. Co robić? Jak ci pomóc? Już wiem. Olej na pewno pomoże. Poleję nim twojego palca. Nie kręć się. No widzisz? Od razu lepiej. Spróbujmy. Wyciągamy. No i po wszystkim. O, teraz jest cały tłusty. No i co z tego, ale za to jest cały. Fu, jaki paskudny paluch, muszę go o coś wytrzeć. Najlepiej o siebie. A twoja Coca-Cola już gdzieś poszła. Ej, to moje! Już zaczynam pić. Kurczę, jaka ciężka. Ale jak dobrze smakuje. To po prostu rozkosz. Co ty robisz? Przestań! To najsmaczniejsze, co kiedykolwiek piłam. Chcę jeszcze. O nie, zachowujesz się jak prusie. Jestem po prostu szczęśliwa. To było naprawdę super smaczne. Palce lizać. Ja pierwsza.
Yes.
Co tam jest? Co to takiego? Dlaczego to jest takie małe? To niesprawiedliwe. Podnieś swój klosz. Dobra. Patrz, mam świetną pizzę. Jestem zadowolona. Teraz ja. Ja! Wow, mam ogromną super pizzę. Po prostu ekstra. Nieźle, co za rozmiar. Lepiej zaczynaj od swojego maleństwa. No dobra, jest dosłownie na jeden gryz. Oczywiście, że ją zjem. Jest naprawdę dobra. Szkoda, że taka mała. W ogóle jej nie poczułam. No i po wszystkim.
Teraz ja.
Yes.
Jak ją zjeść?
Hmm.
Już coś wymyśliłam. Zrobię taką żmijkę i zjem od początku do końca. To mhm. bardzo smaczna pizza z kiełbaską i serem. Po prostu będzie rozpływać się w ustach. Odlot. No palce lizać. Zaraz zjem wszyściutko. Niam, niam.
What?
No i koniec. Było super, teraz ty.
Yes. Come on!
A ja zrobię ekstra kanapkę. Wezmę kilka kawałków na raz. To jest świetne. Wspaniała pizza. Uwielbiam taką z salami i z serem. Pyszności. Widzisz, jak ona to je? Zjem calutką. Naprawdę, chociaż jestem już zmęczona, muszę przyspieszyć. Trzeba pomóc przyjaciółce. Gdzie nasze czapeczki?
Yes.
Dajesz, dajesz!
What?
Co? To maraton pizzy! Jesteś w tym mistrzynią! Dalej, naprzód! Jedziesz! Jeszcze! Jeszcze! Udało mi się! Zjadłam! Hurra! Dałam radę! No i znowu dostałam małą czekoladkę. A ja mam całkiem niezły rozmiar. A ja mam ogromną tabliczkę czekolady, świetnie! Twoja i twoja i moja. Ty zaczynasz.
Yes.
Dla małej czekoladki wezmę mały garnek i małą butelkę mleka. Wymieszam wszystko i będę miała piękną szklankę czekoladowego koktajlu. Z przyjemnością go wypiję. Będzie naprawdę dobry. Uwielbiam smak czekolady. Mmm, ale dobre. Ojej, a co tu mamy? Czekoladę? Wspaniały napój. Mogłabym wypić jeszcze dziesięć takich koktajli. Teraz ty. No dobrze, myślę, że po prostu zjem tę czekoladę. Jest taka dobra. Wręcz ją pochłonę. Rozpływa się w ustach. To niewiarygodne. Ale mogłabyś być ostrożniejsza. To istne szaleństwo. No dalej. Zjadaj swoją czekoladę.
Come on!
No pewnie, że zjem, tylko jest taka duża, nie zmieści mi się do ust. Będę musiała coś wymyślić. Hmm, i już wiem, co z nią zrobię. Pokroję na kawałki i połączę w inny sposób. Okej.
Yes.
Spróbujmy.
Hmm.
Świetnie! Tadam! Domek z czekolady. Super, co?
I teraz tę konstrukcję zjem z przyjemnością.
Wow!
No, może troszkę przesadzam, ale i tak jest to o wiele łatwiejsze do zjedzenia niż jedna wielka tabliczka. Ja też chcę kawałek, może mnie poczęstujesz? No, miałam sporo tej czekolady, ale wszystko zjadłam. Ty sprawdzasz pierwsza.
Come on!
Wow, ciastka z mlekiem, niesamowite. A teraz ty. O, a ja mam tak małe ciasteczko, że ledwo je widzę. O nie. A ty co masz?
Okay.
Wow, co za ciacho! Jakiś gigant!
Hmm.
Ale ty jesz pierwsza.
Yes.
No i co ja z tym zrobię? Dobra, włożę na dno szklanki z mlekiem. Myślę, że jest już odpowiednio nasączone. Raz, dwa, trzy. No i to wszystko. Nieźle. A teraz ogromna szklanka mleka. Uwielbiam mleko. Jest takie pyszne. Kiedy nauczysz się jeść? Wypiję wszystko do dna. To było niesamowite, takie pyszne. Teraz ty jedz swoje ciasteczko. No dobra. Mmm, jaki aromatyczny biszkopt. Ojej, wpadło mi do mleka. Co ja teraz zrobię? Muszę wszystko wypić. Okej. No, ciastko oczywiście zostało na dnie. Ej, to nie przejdzie, zjadaj. Ale jak? Muszę je jakoś wyciągnąć. Udało się. Nasiąkło mlekiem, jest takie mięciutkie i pyszne, super. Zostałaś tylko ty i twój gigant. Dziewczyny, nie bądźcie zazdrosne. Mam takiego wielkiego herbatnika i taką małą szklankę mleka. Ale już coś wymyśliłam. Wleję mleko na sam środek i zjem. O, wow, to będzie dobre. Mmm, pyszka. Ja też chcę. To było pyszne, ale jakoś tak źle się czuję. Fu, co za okropny smród. Ej, co jest, dziewczyny? Co się z wami dzieje?